Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku lub shorcie. Na tym shorcie będę mówił, co będzie na moich filmach i shortsach. Pierwsza rzecz. To na tym kanale będą głównie shortsy i filmy. Nie wiem, czy posty jakieś będą, czy w ogóle, bo ja się w tym nie orientuję, więc wiem, jak dodać shortsa, wiem, jak dodać film, tyle mi wystarczy. Umiem edytować, więc to w sumie też dobrze. I tak. Mam lat 10, jestem bossem tego kanału. Mam trzy koty, pająki i żółwie. Zwierzęta typu kot będą sobie chodzić koło mnie, żółw będzie w terrarium, pająki też, więc się nie bójcie. I miło mi będzie, jak dasz mi suba i lajka. Chcę, żebyś dużo lajkował na moim kanale, żeby to jak najwięcej się wybiło. Jak ci się podoba to, co robię, no to wiesz, co robić. I tak. No chyba już wszystko powiedziałem. To do następnego. Pa.